Witam wszystkich. Dzisiaj taki mały egzotyczek. Dość popularne auto w Polsce. Jest to Porsche Macan 2018 rok. Dwulitrowa benzyna. Dość popularne auto w Polsce. Z tego względu, że jest chyba dość w miarę cenowo. Dla wtajemniczonych lub nie, to jest chyba Audi Q3, Q5. Jakoś tak w obudowie Porsche. Zaraz zajrzymy sobie pod maseczkę. A więc tak, maska jest potężna w tym aucie. Dekiel jest Porsche, ale już widać, że po kształcie dekla, że jest to Audi. No i jest to, tak dobrze mówię, TFSI. Chyba tak, TFSI. Dwulitrowe, znane z Audi CA4, B8. Nie wiem, ile to ma chyba koni, około 250, później sprawdzę. Więc na pewno dość w miarę dobra jednostka. Zobaczcie, to nawet sporo wszędzie miejsca jest dookoła. Jest gdzie rękę wsadzić, jest gdzie znaleźć, poszukać wycieków, więc jest bardzo fajna komora silnikowa do tego małego silniczka dwulitrowego, więc to jest na plus. No jeszcze też te 250 koni, czy to ma chyba nawet może 280. Jest. Czym przycisnąć też. Nie jest to straszny żółw. No i co, z zewnątrz? To jak to gusta, tak? Jednym się podoba, jednym nie. Według mnie to bardzo ładne auto, jest fajne. Nie jest za duże. Zobaczmy, jak to miejsce z tyłu jest. No z tyłu już tak nie jest za dużo miejsca, ale ja mam 1,75 m. Powiem wam, no tak jest ok, jest ok. Czarna podsufitka. Żółte skóry. Połączenia z Alcantrą bardzo mi się podobają. Te wstawki Alcantry, to chyba Alcantara jest, więc to fajnie wygląda. Zajrzyjmy do bagażnika. O, pierwsza rzecz, która się rzuca, patrzy, nie ma z tyłu żadnego przycisku. Jest tylko na pilocie, pewnie gdzieś tam w środku. No powiem wam, bagażnik nie jest za duży. Może jest długi, no ale z wysokością to tak średnio bym powiedział. Więc dużo nie zapakujecie. Pełna elektryka. Zajrzyjmy do środka. No środek to co? Typowe Porsche. Zegary na pewno.
Typowo Porsche kierownica. Fajnie, że na łopatkach jest pewnie skrzynia DSG. Należycie. Tutaj ten tunel środkowy też jest fajny. Typowo porszakowskie. Tylko tak. Tu jakieś tam radio, może odpalmy go. No co, radio typu fajny, typowo wyświetlacz, ale to jest według mnie takie brzydkie. Jest tutaj jakieś tam CD, karty, nie karty. Tu multimedia tak słabo to wygląda. Tu jest fajnie rozwiązane z nawiewem. Każdy ma swój oddzielny przycisk do mocy, do słabości, więc to fajnie są wkomponowane tutaj te wyświetlacze. No i co poza tym? No nie, fajne autko. No ale nas... A, no i przebieg 18 tysięcy. Prawie 19, więc nie jest duży. No ale co nas przede wszystkim nas interesuje? Korozja. My zajmujemy się korozją, ciekawostkami, więc zaraz to autko poniosę do góry. Więc jest to typowy Audi, więc zobaczymy 7-letni Porsche, jak wygląda korozyjnie. Nieduży przebieg, tylko 18 tysięcy, 19, 7 lat ma, więc zobaczymy, jak to wygląda korozyjnie do niego. Więc podnosimy go do góry. Dobra, mamy Porszaka w górze. Więc tak, pierwsze spostrzeżenia. Dużo rzeczy aluminiowych. To chyba aluminiowy wahacz, górny wahacz, dolny wahacz, zwrotnica aluminiowa. Tutaj też aluminiowe, belka stalowa. Co dalej? Przód tak samo. Wszystko prawie z aluminium. Więc to fajnie, nie ma co rdzewieć. Duży zacisk czterotłoczkowy. No i co? Wszystko zabudowane. Więc teraz co? No to bierzemy się chyba za ściąganie tych wszystkich osłon. Tak, ściągamy te osłony. Będziemy patrzeć na pierwszy rzut oka. Tutaj płaszczyzny, gdzie są odkryte, zero rdzy. Więc jest fajnie. Wszystko fajnie zabudowane. No ale widać, że jest to mały naprawdę przebieg, tylko te 18-19 tysięcy rzeczywiście ma to wszystko takie czyściutkie. Nie ma żadnych chyba wycieków, bo to też różnie bywa z tymi wyciekami. Więc teraz co? Ściągamy wszystkie osłony. O, tutaj jest troszeczkę jakoś tak tłusto. Albo to woda, albo taki się wydaje jakiś tłuszcz, no to zaraz to rozbierzemy, zobaczymy. No ale pierwszy rzut oka jest fajny, tylko tutaj dziwnie rozwiązanie, zobaczcie. Osłona tarczy, jak krótko jest zrobiona. Dziwne, bardzo dziwne. Z drugiej strony jest tak samo, zobaczymy, czy z tyłu tak samo jest tam zrobione.
Z tyłu, o zobaczcie, z tyłu już całe zabudowane. Osłona tarczy, więc jakoś tak dziwnie, że z tyłu lepiej jest zabudowane niż z przodu. Pewnie może jakieś na coś mówię, nie na chłodzenie, może na coś, może ma to jakiś wpływ. Ale na pierwszy rzut oka zero korozji. Zero korozji, tutaj możemy troszeczkę zajrzeć. To już chyba nic nie widać, żeby jakaś korozja była. Więc teraz co? Bierzemy, ściągamy te wszystkie osłony nadkola i wtedy zobaczymy, co tam jest grane. Dobra, mamy Porsche w górze. No i co? No i tak jak się spodziewałem, wszystko jest pięknie, ładnie. Praktycznie zero rdzy, ale zobaczcie. Tu taka ciekawostka. Jest wosk. Jakiś biały na łączeniu. Tu już nie ma, ale tutaj jakby w podłużnicy coś. O, tutaj też jest delikatnie. Z drugiej strony zobaczmy. Też jest wosk. Delikatnie, tylko nie wiem czemu tutaj tylko na łączeniu jest. Bo tutaj nigdzie indziej nie ma. Tylko, no tutaj jeszcze coś jest troszeczkę, o. Zobaczcie, ciekawe, czy to jest fabryczny wosk? A tu w środku nie ma nic. Czy to jest fabryczny wosk, czy to jest przez kogoś położony, ale położony trochę tak słabo, jak przez kogoś, ale tak czy siak, no ładny jest. O, tutaj zobaczymy, też jest wosk, o. Też jest wosk. Więc tak czy siak, no jak nowe auto, to nowe auto. Nie jest to Toyota, że gdzieś tam wychodzi od razu. Centki rdzy, tutaj o, widać, że gdzieś już gdzieś dotknięte, może widlaczek, może coś. Już delikatnie jakoś tam się zarumieniło, jak ja to mówię. No ale jest fajnie. Teraz można właśnie, teraz zapuścimy wszędzie woski w tylne sanki. Zapuścimy tutaj te pod osłonami, tę całą podłogę, żeby nam jak najdłużej się zachował w takim stanie. Więc co, czekamy, aż wyschnie dobrze z wody, po świeżym po umyciu jest i będziemy to wszystko woskować. Pokonserwowane delikatnie woskiem tutaj. Pewno bardziej newralgiczny, troszeczkę grubi tego wosku na tych rantach, bo to wiadomo, gdzieś tam się zawsze otrze, czy ten. Wszystkie podłużnice od środka, nie od środka, wszystko pozabezpieczane. Tu taka zrobiona mgiełka. Ona później się zrobi bardziej przezroczysta. Więc tutaj wszystkim powpuszczane. Tu z przodu nie ma co konserwować, bo same aluminium. Tutaj ława wszędzie pozalewane. Tak jak widać. Nadkole to samo.
Są porobione. Może tu będzie lepiej pokazać. Porobione te mgiełki takie, żeby... Bo to są te szmaciane tak zwane. Nadkola to wiadomo, że też te włóknina, czy jak to tam się nazywa, trzyma wilgoć, więc to wszędzie jest pozalewane, tak jak widać, żeby ten wosk tą wilgoć powstrzymywał. No i co tu więcej mówić? No, autko w bardzo dobrym stanie, dobrze teraz zabezpieczony, wytrzyma kolejne teraz 15 lat bez korozji, bo oczywiście będzie trzeba tam za jakiś czas poprawić to tam za 5-6 lat delikatnie tym woskiem, bo na pewno gdzieś tam troszeczkę się wypłucze, gdzieś tam troszeczkę coś tam ścieknie, więc będzie trzeba poprawić tutaj na pewno. Tutaj tego nie rozbieramy, bo to jest bez sensu, bo tam praktycznie nigdy nie ma rdzy tak wysoko, nie widziałem jeszcze samochodu, żeby tam był zgnity czy coś, a też nie chcemy tego wszystkiego rozbierać, bo troszeczkę się mija z celem w tak nowym samochodzie i też to nie chcemy tego robić. Więc co, tutaj już nie będę więcej nagrywał, bo widzieliście, jak to jest wszystko zabudowane na samym początku filmu, więc jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam w sekcję komentarzy, zostawcie łapkę w górę. No i tyle w temacie. Widzimy się przy następnym aucie.